Łódź. Miasto, które żyje street artem. A dzieła najlepszych twórców można tu spotkać praktycznie za każdym rogiem. Dzieła, które mieszkańcy zdążyli już pokochać.
Te kolory, które nadają takiego wyrazistego charakteru miastu.
O Łodzi jako street artowej stolicy Europy pisał ostatnio popularny The Telegraph, m.in. Graffiti Art Magazine, prestiżowy francuski magazyn prezentujący współczesną sztukę miejską, a będzie tylko lepiej. Między innymi dzięki temu porozumieniu pomiędzy łódzkim magistratem a firmą UNIQA, które skutkowało projektem UNIQA Art Łódź.
Sprowadza się do tego, żeby zaprosić artystów, którzy pokażą rzeźbę przestrzenną.
UNIQA podjęła się tej roli, bo jak podkreślają jej przedstawiciele, bardzo identyfikuje się z miastem. Nic dziwnego, w końcu jej centrala mieści się w odrestaurowanym, zabytkowym łódzkim gmachu.
To nasza fascynacja miastem i obserwacja, jak miasto się rozwija, jak miasto rośnie, jak miasto z szarości przechodzi w miasto bardzo nowoczesne, w dodatku nowoczesne sztuką, street artem, sztuką w ogóle nowoczesną.
Bo w ramach projektu powstaną trójwymiarowe instalacje i rzeźby, które mają nie tylko zdobić i intrygować, ale również wpiszą się w klimat odnowy miast.
Skupiamy się na realizacjach bardziej przestrzennych, na instalacjach, na rzeźbach, na obiektach bardziej 3D. Do współpracy zaprosiliśmy artystów z Polski, ale też artystów z Hiszpanii, ze Stanów Zjednoczonych.
Jedną z takich instalacji jest dzieło hiszpańskiej artystki Alicji Martin. Przypominać będzie wodospad pełen książek, które na potrzeby instalacji przyniosą sami łodzianie. Mieszkańcy już nie mogą się doczekać.
Ubogaca to przestrzeń miasta. Sprawia, że przestrzeń, która zazwyczaj jest szara i ponura, nagle zyskuje nowe barwy.
Wystarczy porozmawiać z osobami, które nie mieszkają w Łodzi, wracają tu po kilku latach i mówią, no wow, no jest super, tak, że fajnie jest, że jest coraz lepiej.
A władze miasta liczą, że inne firmy wpadną na podobny pomysł.
Nam zależy, żeby jak najlepiej firmy czuły się w naszym mieście z jednej strony, ale z drugiej strony coś, co jest bardzo istotne w obecnym świecie, czyli społeczna odpowiedzialność biznesu. I myślę, że to jest fantastyczny przejaw takiej prawdziwej społecznej odpowiedzialności biznesu.
I myślę, że ten projekt skazany jest na wielki sukces i mam nadzieję, że będzie UNIQA Art Łódź część druga.